Siema, właśnie w dzisiejszym odcinku na moim kanale będziemy sobie oglądać różne takie ciekawe filmy, jakie oczywiście mamy na YouTubie. Tak, najpierw sobie weźmiemy pewien taki film. Widzicie oczywiście Left Behind. Co go pooglądamy. Trochę trzeba chyba podgłosić.
24 godziny od L'Oréal Paris.
No, Left Behind nam tutaj watch play with fire before watching this video anyway. No ciekawe. Springtrap.
Behold the horrors, they lurk beneath the shadows of remorse. You wouldn't know, of course, but I
Sobie w więzieniu siedzi taki chłopak. Z niego zielony Afton.
lurking between your mind and mankind. So have a seat and be afraid. Fear's about to commence the final ritual. What long is all we need for this to be?
A ty biegniesz co? Przez to, że nie wiem, twoja córka jest w jakimś komputerku? Springtrapie. Jeszcze zatrzymał jak? Te czerwone wszędzie co było. A co to jest? Ja za chłopia, no, masakra. No przecież od Springtrapa się da uciec. W ogóle po co ten chłopak zabija? Bawi się znowu Freddy, Bonnim i Chicą. Kurde, chłopak.
Cute, but don't digress. I'm the ringmaster, you see. I'm this horror game you flee. I take of every shadow, believe have a seat and grab your light.
Czy się tak trzęsą?
Tears begin to run, you dry, but dark thoughts of the common grounds. I give myself to be complete. Be as it may, our courtesy remains. So we offer you our darkest passion. Take off that blindfold and heels and reveal your soul at night. Left behind all this torture will
Serio, czy Left Behind trwa 3 minuty?
No widać, 3 minuty trwa Left Behind. Jeszcze długo se potrwa, może 4. Chyba 5. Gdzieś tak myślę, że 5 minut. Scrap Baby. Nudno mi się robi. Dałaś mi to, tak? Ej, no. A. Trochę se pooglądam. Jemu. Spring Bonnie. Jak zawsze. I nagle wyskakuje ci Springtrap na mordę i mówi, twój stary przyszedł z mlekiem i on się nazywał Afton, tylko że on nie żyje. <laughs> Ja. To wiadomo, że jak Phantom Freddy ci skoczy na ryja, to oczywiście, że musi być Springtrap.
Can you smell me? Take great care of the air supply. Where nightmares they come to life. Let your cameras go off, I do. You better find me before I find you. You wish you would never hired me. It's a long shift, but you won't get tired. After tonight, you just might retire. Then try to find a simple 9 to 5 or anything that's not an overnight survivor. Last thing on your mind is getting fired. Ashes to ashes, dust to dust. You're gonna burn with the rest of us.
Mój ulubiony z nich to Lefty. Ten chłopak. Ile to się skończy?
Is this job even worth a damn? After tonight, I might not work again. It's a brand new gig, I gotta learn again. Springtrap, who's that? Never heard of him.
No ale mi nie powieście, bo
I'm dripping sweat, burn up the ram. I hate
jakoś pilnowałem tej trzecią noc, chłopaku. Perper Gaju. No i jakoś nie mogę wygrać, bo ciągle ten pacan, ta baka mi wyskoczyła na ryja. Jeszcze raz Lefty. Już się kończy. Fajnie. Zwykły odcinek, bo zaraz będzie już po jakieś 9 minut będzie ten film trwał. Tylko ja zachęcam do subskrybowania kanału. No, po prostu nam mało czasu zostało. Look at me now. No ciekawe jak.